Cześć kochani, witam wszystkie osoby na moim kanale. Jeżeli jesteś tu nowy, nowa, to oczywiście Was serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Głównie nagrywam filmiki z tematyką książkową, lecz w sumie nie tylko, ale głównie z tematyką książkową, więc jeżeli lubisz takie filmiki, to oczywiście Ciebie serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. A już nie przedłużając, specjalnie dla Was, dla też nowych, z myślą też o nowych właśnie widzach, chciałem zrobić taki filmik, króciutki filmik, ponieważ często robię na przykład filmiki 30 minut, 40 minut, czasami nawet tam, nie wiem, 50 minut był jakiś filmik, 20 parę minut. Robię ogólnie trochę dłuższe filmiki, wiem, że nie każdy też lubi oglądać długie filmiki, gdzie ja mówię na przykład o jednej książce przez pół godziny, tak? Więc jakby wiem, że nie każdy lubi, więc robię taki krótki filmik i staram się najbardziej krótko Wam opowiedzieć i streścić jakby wszystko, ogólnie oceniam wszystkie moje książki z mojej, chciałem powiedzieć szafki, z mojej półki. Książka to jest Burza. To jest książka podobna do serialu Dark, więc jeżeli oglądaliście Podróż w czasie i tego typu rzeczy, to polecam. Książka taka powiedzmy ok, dam jej chyba 3,75. Książka taka ok, choć trochę dla mnie przekombinowana. A mianowicie mamy tutaj motyw właśnie, że kryminalny, że pewne dziecko zostaje zabite, ale zostaje zabite dokładnie w 9 miejscach. Ten sam chłopak, ta sama kurtka, te same ślady krwi w tym samym miejscu, w 9, czy tam 10, czy 11, czy 12, już nie pamiętam dokładnie, mniejsza o to, w kilku tam, nie wiem, 10 powiedzmy miejscach, tak? I jakby policja myśli, o co tutaj chodzi, tak? I mamy tutaj, poznajemy tutaj motyw podróży w czasie, że to się działo wcześniej, że pewna policjantka nie może go uratować, ponieważ jeżeli się cofnie, to zmieni bieg czasu, to strażnicy ją złapią, zniszczą i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy dużo fantastycznych rzeczy, tylko czy autor umiał z tego wybrnąć, żeby to miało jakiś taki fajny sens, fajną logikę. Wydaje mi się, że troszeczkę było tego za dużo, trochę pogmatwane, ale taka moja tylko opinia, tak? Więc, ale jeżeli lubicie coś tego typu, to Wam polecam. Następną książką są Zmory przeszłości. Też dam chyba 3,5, 3,5 chyba, czy jakoś tak. Ja już nawet nie pamiętam, o czym to jest. Aha, już pamiętam. To było, pewna autorka pojechała, miała romans tam chyba w Maroku, czy jakoś tak. Wróciła i ten gościu był ponoć chory na jakąś nieuleczalną chorobę. Umarł, zaprosił ją na swój pogrzeb i dał jej oczywiście pieniądze. Adwokat, no chyba, adwokat jego zaprosił ją na ten pogrzeb, później potem dał jej pieniądze i dał jej tam 10 tysięcy, tam nie wiem, euro, dolarów czy tam czegoś i kolejne 10 tysięcy i tam 5, czy coś w tym stylu, jak znajdzie jego chyba tam potencjalnego syna. I ten adwokat mówił, że dostanie te pieniądze, ale nie musi pani tego robić, właściwie jej mogło na rękę, żeby, bo jego żona nie wiedziała w ogóle o tym romansie i tak dalej, że ma w ogóle jakieś też jakieś dziecko, no o niczym nie wiedziała, więc wiadomo, on mówi, że no lepiej pani tego nie robiła, bierze pani te 10 tysięcy, a ten się pani nie zajmuje. On to przemyślała i chciała odnaleźć To jego dziecko i okazało się, że chyba to dziecko, z tego co pamiętam, było, odnalazła go zabitego i on nie żył, więc ona przyszła do tego adwokata, on udawał kompletnie, że nie wie, kim ona jest, że z nią nigdy z nią nie rozmawiał, nigdy żadnych pieniędzy nie wręczył i w ogóle o czym ona mówi. Jakby totalnie się wyparł tego wszystkiego. Ona zaczyna mieć później jakieś problemy i tak dalej, więc jakby no takie trochę ciekawe, takie inne, takie bardzo takie mroczne przez całą książkę, ale ciężko ocenić, czy to było bardzo dobre, czy to było słabe. Takie powiedzmy okej, ja bym powiedział, że takie okej, takie okej, w porządku kryminał, niezbyt jakiś mega dobry, niezbyt mega zły, taki okej, w porządku. Następna książka, Nie moja matka, mi się osobiście bardzo podoba Nie moja matka. Autorka Miranda Smith, wydawnictwo Filia, tak wygląda ta książka. Bardzo mi się podobało motyw właśnie Mojej matki, czyli policja przychodzi, jest impreza, przychodzi policja, puka do drzwi, otwiera, okazuje się, że aresztują matkę. Ona nie wie dlaczego, używają innego imienia, innego nazwiska i ona mówi, że ej, ale to nie jest moja mama, ona się nazywa tak, tak i tak, a nie tak. No ale oni mówią, że ona tak się nazywa, policja ją oczywiście zabiera do więzienia, przychodzi pewnego dnia inna osoba, która podaje się, że ona jest prawdziwą jej matką i że ta matka, która podawała się za jej matką, to nie jest ona, że ona ją ukradła, dała jej badania jakieś tam DNA czy coś tam, że ona jest prawdziwą jej córką i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ona była w takim szoku, że chyba tam zemdlała, zapadła w śpiączkę czy coś takiego, nie pamiętam dokładnie. No i oczywiście nie możemy z tą rzekomą matką, która podawała się za matkę, ale okazało się, że nie jest matką, porozmawiać, czy to prawda, co to ma znaczyć, czy naprawdę dziecko ukradła komuś, o co w ogóle w tym chodzi. No i my taki motyw mamy właśnie, że która matka jest prawdziwa, jakby no wciąż żyje w takiej niewiedzy, kto jest jej matką. Więc ciekawa książka, trzymająca w napięciu, mi się osobiście bardzo podobała. Następną książką jest Wszystkie mroczne miejsca Terry Perlato, wydawnictwo Skarpa Warszawska. Tak wygląda ta książka. Mamy tutaj motyw imprezy urodzinowej, której dochodzi, jest tam kilka przyjaciół, dochodzi do morderstwa. Nie wiadomo kto w ogóle to zrobił tutaj, kto za tym wszystkim stoi, ponieważ ona zostaje rano po tej imprezie, ona poszła spać wcześniej, a mąż odprowadził wszystkich do wyjścia. Rano zostaje swojego męża, który nie żyje. Ktoś chyba nóż w plecy bił, czy coś w tym stylu, nie żyje. I ona później chce się dowiedzieć, kto to był i tak dalej, i tak dalej. Dostaje, jej mąż wiedział o pewnym o sekrecie jej żony. No i dostaje jakieś tam listy, SMS-y, nie pamiętam dokładnie, co dostaje, już mniejsza o to, ale dostaje jakieś wiadomości, że ktoś pewien wie o jej sekretach. I ona myśli, że ktoś tam ją zabił tego męża i tak dalej, i tak dalej, więc no dzieje się tam dużo, dzieje się tam dużo, ja chyba dam 4 tej książce. Jest taka dobra, nie bardzo dobra, nie zła, ale powiem, że taka dobra, taka, no 4 chyba je dałem, z tego co pamiętam. Dobry, dobry taki kryminał. Fajnie się czytała, aczkolwiek, no tu trzeba się troszeczkę skupić. Trzeba się troszeczkę skupić, wymaga ona Troszeczkę większego skupienia, żeby nie przeoczyć pewnych faktów, ponieważ tu się dzieje, są takie troszeczkę zwroty akcji, żeby wszystkiego nie przegapić. Max Czorny, Spirytystka, nie podobała mi się, wybitnie mi się nie podobała, tam chyba 2 czy 2,5 gwiazdki, wybitnie mi się nie podobała, tak pierwsza część Mortalista mi się podobała, tak tam się wybitnie nie podobała. Mamy tutaj motyw pewnego zbrodniarza, makabrycznego zbrodniarza, który dokonuje makabrycznych zbrodni, robi z tego live'y w internecie, po prostu w internecie robi live'y z tych rzeczy, został zabity, no i te live'y, jakby to wszystko wciąż się dzieje, więc jakby jak to możliwe, skoro zabiliśmy go? Więc jak to możliwe, że ktoś znowu jakby to robi, więc dociekamy kto, co, dlaczego i tak dalej, tak dalej. Mam dalszy motyw Allegry i Honoriusza Monda. Mam wrażenie, że ta książka była pisana od niechcenia, tak po prostu na szybkiego, aby ją tylko wydać. Takie miałem, odczułam wrażenie, bo była bardzo, no po prostu kiepska. Była po prostu moim zdaniem kiepska, nudna i nijak się miała do pierwszej części, nawet nie miała w ogóle żadnych wierszy, ani nic, więc moim zdaniem była po prostu słaba. Następną książką jest książka Fakty i mity genetyki nowotworów. No i to jest książka wydawnictwo Filia, autorka dr Paula Dobosz, polska autorka. Napisała chyba pierwszą książkę, z tego co pamiętam, i ogólnie o genach, o faktach i różnych faktach i mity na temat genetyki nowotworów, o nowotworach. Więc bardzo fajna książka, która porusza takie tematy, tym bardziej, że jest jakby na czasie, na topie, tak, powiedzmy, ponieważ to jest z tego roku, więc ona mówi, jakie mamy możliwości leczenia, co wpływa na powiedzmy, nie wiem, rozwój raka, co jakby nie zahamowuje, ale zmniejsza ryzyko wystąpienia raka, co zwiększa ryzyko wystąpienia raka i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Niektóre rzeczy są oczywiste, jak na przykład, nie wiem, sport, tak dalej, no każdy o tym wie, jakieś jedzenie, ale są też takie rzeczy, które powinniśmy robić, jakieś tam badania, leczenie i tak dalej, tak dalej. Wszystkie tematy są tu poruszane, więc ciekawa, ciekawa książka, polecam. Są Małe traumy. Małe traumy, dr Meg Arroll, wydawnictwo Filia. Też świetna książka, dużo słyszymy o dużych traumach. Każdy wie, że są takie traumy, o których pamiętamy. Często mamy jakieś takie lęki, boimy się tak, tak, tak dalej, przeżywamy to bardzo. A małe traumy to są właśnie takie traumy, o których często nawet nie pamiętamy, nawet nie zdajemy sobie sprawy, że w ogóle mamy taką traumę, a kiedyś w dzieciństwie coś się wydarzyło lub w naszej młodości, że mamy po prostu tą traumę, tak, jakieś wydarzenie się pewne wydarzyło i spowodowało naszą traumę, naszą małą traumę. My sobie nawet o tym nie zdajemy sprawy, a to naprawdę mało rzeczy, które później mają odzwierciedlenie w naszej dorosłości, w naszym dorosłym życiu. I się to później, te małe traumy lubią się właśnie kumulować, kumulować. Było fajne porównanie, że małe trauma to są tylko jakby mała dziurka w łodzi, ona się bardzo powoli napełnia, bardzo powoli wypełnia całą łódkę, dopiero się jakby ogarniamy, Kiedy już toniemy i łódź jest przepełniona wodą. A duże traumy no są takie traumy, gdzie naprawdę uderzymy w jakąś dużą skałę i dużo wody naraz się wlewa. Słyszymy uderzenie, słyszymy huk, widzimy dużo wody wlatującej do łodzi i jakby ogarniamy, że no coś się takiego tragicznego stało, panikujemy i tak dalej, i tak dalej. Małe traumy są takimi właściwie, no tak wcześniej wspominałem, małymi traumami, ale bardzo fajna książka, która porusza te tematy, są też jakieś tam ćwiczenia i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe aspekty porusza. Kolejna i to moja po prostu wybitna książka, bardzo ją lubię. 101 lekcji, które zmienią Twój sposób myślenia. Ja wiem, że polecam dużo książek, ale jakby ta książka jest naprawdę świetna. To jest też od Brianny West, wydawnictwo Filia. Świetna książka, naprawdę mi się bardzo podobała. Jest tu tyle lekcji, że naprawdę na każdą możliwą okazję, na każdy możliwy wiek. Jakby wiecie, macie 18 lat, wyciągacie z tego co innego. To nie jest ta książka, że wiecie, od A do Z, w sensie ja czytam od A do Z, ale później wybierzcie sobie takie elementy, z którymi chcielibyście popracować, chcielibyście je przeanalizować. W ogóle to jest bardzo książka, która skłania do refleksji na temat w ogóle własnych jakichś poglądów, zachowań, relacji i w ogóle bardzo świetna książka, która naprawdę, naprawdę Wam mega polecam, po prostu 100 na 5, mega świetna książka, mi się osobiście bardzo podobała. I naprawdę, jeżeli masz 30 lat, wyciągniesz z tego coś innego. Jeżeli masz, nie wiem, 20 lat, wyciągniesz coś innego. Jeżeli mamy na przykład 24 lata, też wyciągam z tej książki zupełnie coś innego i naprawdę mega świetna książka. Począwszy od takich bardzo banalnych rzeczy, które mogą być dla wielu osób oczywiste, dla niektórych nie są. Skończywszy na bardziej jakichś takich ambitniejszych, skomplikowanych rzeczach. Naprawdę, no, na różne tematy, na temat jakichś, nie wiem, też miłości, relacji miłosnych, jakieś, no różne rzeczy, tak? Po prostu dosłownie różne rzeczy. Mega świetna książka. Więc ta też książka, Elif Shafak, Wyspa Zaginionych Drzew. To jest fajny motyw właśnie, że mimo wszystko, że zostaniemy wyrwani z korzeniami i trafimy w inne miejsce, też możemy się jakby zakorzenić i odbudować siebie od nowa. I mamy tutaj motyw właśnie na Cyprze, tam jeszcze Turcja, do tego dochodzi z wojna domowa, no i te dwa państwa, no i mamy tam dwie osoby, czyli mamy tutaj faceta i kobiety, które się razem zakochują, ale wszyscy są im przeciwni, rodzice, tak dalej, ponieważ oni pochodzą z dwóch innych krajów i oni nie mogą się ze sobą spotykać, tak dalej. Oni uciekają właśnie do UK, z tego co pamiętam, chyba do Londynu pojechali, uciekli, tam później mają dziecko i tak dalej, jego żona oczywiście umarła i jego córka jak staje się starsza, on nie chce jej przekazywać nic o swojej dawnej kulturze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i przyjeżdża tam pewnego dnia ciocia i jakby przedstawia tam taką historię, co było wcześniej. Oczywiście też te drzewko figowe jest takim ożywione, bo ona też mówi i tak dalej, ma swoje uczucia.
I to jest naprawdę mega świetne, że właśnie te drzewko właśnie symbolizuje pewne rzeczy i mimo wszystko, że zostało wyrwane z korzeniami, przeniesione do innego miejsca, w innym miejscu też się może zakorzenić ta miłość, to wszystko. Więc ciekawa książka, bardzo naprawdę ciekawa książka. W ogóle Elif Shafak pisze naprawdę takie książki z motywem właśnie tej natury i tego wszystkiego, więc mega, mega fajna książka, polecam. Mamy tutaj książkę Nasze Zaginione Serca, CELS NG, wydawnictwo Relacja i mamy tu właśnie taki represyjny system rządów w Stanach Zjednoczonych, wszystko co jest związane z Chinami jest po prostu złe, tak? Jest po prostu złe, że oni chcą zniszczyć Amerykę i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie jakieś hasła, które są prochińskie, tak można powiedzieć, to absolutnie są złe i jakby dzieci są zabierane tym rodzinom, które gdzieś promują takie hasła lub coś w tym stylu, głoszą taką kulturę, czy cokolwiek związanego z Chinami. No i tak w przypadku jest z tym, że matka napisała książkę, która wznieciła, nawet nie wiedziała tego, tak, ale wznieciła taki zapalnik buntu w tym środowisku. Nie tylko, ale też dużo osób, które pomagało i tak dalej. Używało je hasła, czyli nasze zaginione serca, oddajcie nam nasze zaginione serca, ponieważ właśnie oni zabierali dzieci od tych rodzin, zabierali do jakichś innych rodzin. Oni chcieli, żeby oddali im te dzieci. Więc ogólnie bardzo taka smutna historia. Ten Bill, czyli właśnie syn tej mamy, która pisała te książki, ona musiała uciekać i on chciał ją odnaleźć, więc pewnego dnia postanawia, że po prostu pomimo swojego wieku, pomimo swojego młodego wieku, chciałby odnaleźć swoją matkę. No i postanowił odnaleźć, wyjechał do Nowego Jorku, z tego co pamiętam, poszukiwanie swojej mamy, żeby ją odnaleźć. No i oczywiście, czy odnalazł, czy on nie odnalazł, co się stało, wam tego nie spoileruję, ale naprawdę mega świetna książka, w takim smutnym wydźwięku, ale mi się bardzo podobała. No i książka Cieszę się, że moja mama umarła, Jennette McCurdy, wydawnictwo Pruszyński i Pruszyńska. Tak wygląda ta książka. Jennette McCurdy to jest aktorka, była aktorka, co prawda, która była w Sam i Cat, iCarly, więc pewnie starsze osoby, które są z rocznika 99 lub coś w tym stylu, kojarzą tą autorkę. I mianowicie ona opowiada w ogóle o całej swojej historii, jak wyglądało jej aktorstwo, że została zmuszana do aktorstwa, że została zmuszana do aktorstwa. Opowiada też o swoich problemach z odżywianiem, z alkoholem i w ogóle też relacji ze swoją matką, z rodzicami, jak to wszystko wyglądało. Opowiada o różnych problemach.
Które też wam, no nie chcę też wszystkiego spoilerować w ogóle, ale to, jak wyglądała ich relacja, była mega, mega taka toksyczna i w ogóle taka, no straszna, naprawdę. Jakby ja byłem w szoku, czytając tą książkę, ale pomimo książka swojej takiej, powiedzmy, znaczy brutalności, no właśnie nie była brutalna, ale pomimo takich, powiedzmy, mocnych rzeczy, takich wbrew pozorom można było powiedzieć brutalnych, pisała w taki lekki sposób. Naprawdę ona pisała w taki lekki sposób, z takim, powiedzmy, przymrużeniem oka po prostu. Naprawdę, więc też w ogóle takie umiejętność pisania o takich rzeczach w taki lekki sposób, to też jest bardzo, wymaga dużych umiejętności, więc no mi się fajnie akurat tą książkę czytało i wam też mega, mega polecam, zwłaszcza jeżeli jesteście z czasów, kiedy oglądaliście właśnie iCarly, kojarzycie tę aktorkę, to wam naprawdę mega, mega polecam. I to ogólnie było w tyle w tym filmiku. Jeżeli wam ten filmik się podobał, to ogólnie dajcie znać. Dajcie też znać, czy czytaliście jakąś z tych książek lub czy jakaś wam się spodobała i macie zamiar przeczytać. Więc to było ogólnie na tyle. Serdecznie Was zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału, do łapkowania w górę, do zostawienia jakichś komentarzy i obserwacji mnie również na moim Instagramie. No i ogólnie to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia.